Co będę mówił, jak nic nie wiem.
No.
Brudek, bardzo piękny, samczyk, 3 dyszki.
No. Tylko.
Tak. Co takiego? Fajferki, srebrniaczka, samica, 4 dyszki. Pocztowe po 15 zł, newek 25, perłowy 50. Ten to jest, kurwa, to jest u nas to jest Czeszka, no Czeszka to jest ta szpaka.
Pokaż obrączkę.
A nie będę wyciągał, bo nie będę pyłku już nic ściągał.
To wszystko? Czy jeszcze? Pokaż bagażnik, bo
To wszystko na razie. Bagażnik? A nie, ktoś mi zabrał.
tu są po 5 zł. O, jak leci. Nazywać tu te wiedeńskie po 6 dych.
Ci można.
Ile taka parka perłowych?
Po 120 zł sztuka.
240 para.
Tutaj to od 30 do 50.
Nie macie można.
Dziękuję bardzo. Widymkę masz, nie? To widymka. Ile taka widymka do wzięcia?
A podyszę to
A bocianki?
3 dychy za parę.
3 dychy za parę.
No. No i murzynka jest samica.
I murzynka, samica.
Też 2 dychy.
2 dychy. Dziękuję bardzo.
No 1000 zł daj pan mi. Pobudka, bo zdjęcia robią.
Tak, ile te para standardu?
80 zł.
80 zł taka parka. A ta para stuwa to jest tych Rzeszowskich.
Ta para stówę, no. Rzeszowskie.
Proszę zobaczyć, jak pięknie.
O tej porze to proszę pana się kończy, nie
A to są kuraki ile?
Kuraki. Maltańskie. A daj pan po 3 dychy.
Po 3 dychy.
Tak? O!
Nie, na siwych ogonach.
I
Po 15 zł sztuka.
murzyny po 15 zł, a te pozostałe?
Winerki po 15.
Winerki też po 15 zł.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
No.
Proszę skomentować właśnie te pańskie gołąbki.
Co pana interesuje?
Białogłówki, proszę pana.
Proszę pana, 20 zł samiczka. Proszę pytać, ja panu odpowiem.
Tylko jedna, tylko jedna.
Tak, jedna jest samiczka.
No, jest kolega
Murzyny, proszę pana, po piąteczce.
tylko po piąteczce.
Tak.
A czego ta...
Pasiaczka 30.
Tak.
Ten piękny karpiaty 30.
3 dyszki.
Tak. Srebrniaki, proszę pana, po 15. Proszę spojrzeć, jakie ładne, urodne, podobne do mnie.
Tak. Przystojne jak właściciele, ładne jak właściciel.
Proszę pana, tu będzie przecena od 15 do 20.
Od 15 do...
Wzwyż.
Rozumiem.
A tu
A wyśwance po dyszaku.
po dyszaku.
Tak. Widymka 20.
O proszę.
O, to wszystko. O świnki, proszę pana, jeszcze mam.
Tak, dziękuję.
Pan pozwoli. Tutaj są troszkę droższe, proszę pana. Wyjedynek stóweczkę.
Tylko
Tak. Proszę pana, neweczka żółta 150. Sroczki, proszę pana, 30. Maściuszek 70. No i te urodne, proszę pana, 80, cała para.
80 to nie po stówce?
Nie, cała parka 80. Spuszczam się. Mówiłem stówkę dalej.
A, słońce wyszło i cena w dół. Dobrze, dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Dzień dobry, a jak te neweczki? Bardzo drogie? Czy cena żółte 500 zł? A ciemne boki? 100 zł. A te szeki? 4 stówki tylko. Chce pan podać telefon do tych gołąbków? Telefon do tych gołąbków chce pan podać? Nie, nie. Dobrze, dziękuję. Srebrniaki to są z tych jasnych. To są koroniate,
Koroniate maślate.
maślane. To jak to cenowo wygląda, jeśli chodzi o te maślane?
Po trzy dychy.
Po 3 dychy, a te z mojej lewej?
To są szare.
Poszło dzisiaj coś już?
Po trzy dychy tak.
Dziękuję bardzo. To jedyny, jako jedyny na tym targu masz tyle tych cepli. Ile taka parka do wzięcia?
4 dychy.
4 dychy. No trzeba pokazać, trzeba, trzeba. Dziękuję bardzo. Ile taka para srebrniaków? Jak to cenowo wygląda?
Stówkę para srebrniaków, tam są dwie pary i perówka samica.
A para newek? 4 dyszki taka parka newek. Dziękuję ślicznie.
Nic ruchu.
Jak nie ma ruchu, nie biorą nic?
Nic.
Nie, takie fajne neweczki, klasa. Kremiki jeszcze ładniejsze.
No.
Krymki. Ile cenicie taką parkę krymków?
A po 70 zł te krymeczki rzeszowskie 60.
Że para?
Proszę?
Rzeszowskie parę.
No, no.
No proszę.
Budapeszty.
A te gołąbki?
Gołąbki diamentowe po 60.
Sztuka.
No, no.
Deresze widzę tu są. Czajki saksońskie.
Deresze 50. Saksońskie po stówka za parę.
Wszystko jedno, czy to czerwone boki, czarne, czy niebieskie.
Obojętnie. Dwie pary jest także.
Proszę bardzo. I to nie. A pawiki?
Pawiki po 60. Gołąbki. No i szeki to jest szek, no to droższe 80.
80. Bo Bodzentynie szybko się zaczyna i szybko kończy, kurde. I to jest krótki tak, o to chodzi.
Tak, tak, krótko to.
Zaraz ludzie wyjeżdżają i... Dziękuję bardzo. Niż te białe, masz dużo tych młodzieży. Po dychu wszystko jak leci. Dziękuję bardzo.
Chowały tak, posprzedaję, to kurwa straty były. To żeby się chowały.
Ubyło coś dzisiaj? Ubyło?
No u mnie było, a tu nie było.
Niedobrze. Jak to cenicie od sztuki?
80 zł.
Po 80 zł sztuka.
Ale to już u mnie z targu to...
Dziękuję bardzo. Nie odzyskać. A to jest, mówię.
To będzie siedział.
No to będzie siedział. Ten Słowak, ten czerwony stry.
Daj mi dwie te białe.
Ile?
Dwie. Bo znowu jakieś mutki mi się pokazały.
Mamy. Co tu zostało?
Co widać, panie? Wszystko po dychu.
Jak leci? Wszystko po dychu?
Za dużo jest.
Rozumie się, nie ma sprawy. Trzeba się troszkę pozbyć. Wszystko po dychu. Dziękuję bardzo. To ile taki pomorski? Duży samczyk chyba, nie?
Ten siwy?
Tak.
50 zł.
A pawiki?
Po dwie dychy. Sztuk.
Po dwie dychy sztuka, a tu z tych egipskich?
Po trzy dychy.
Nie, blauwindry chyba. Blauwinderka uciekła. Jak ja poszłem z tej strony, to ona poszła z tamtej strony. No to no, proszę bardzo. Pozdrów mamusię.
Cześć, mamo.
No, powiedz, pomachaj mamusi. O, córcia pozdrawia mamusię, fajnie. To są twoje gołąbki? Fajnie. Coś sprzedałaś dzisiaj?
Czytałam, w tej klatce też były.
W tej klatce były gołąbki, już nie ma, proszę bardzo. No, fajnie. Dziękuję bardzo. O. Ile taka parka?
60 zł.
60 zł taka parka. Turkotów dwuczubek.
Tak, białe.
Tak, do nabycia będą. O, dzięki.
Wywrot.
Wywrotki. I parkę kupiłeś?
Tak, parka jest.
Ile takie wywrotki?
50 zł parka.
50 zł parka takich wywrotek.
Młode z tego roku.
Młode z tego roku, porciate, fajne, koroniate, czerwone. Piękne.
Fajny, fajny, no faktycznie.
Ładny łapciaty.
Ładny, łapciaty, ładny barwa, taki piękny.
50 zł ten samczyk.
Pięć, sam.
Sam samczyk, bo jest para i samczyk.
Para i samczyk, rozumiem. O, pięknie się prezentuje, fajnie.
Nie bój.
Strasery młode z tego roku. O, żółte, takie żółto-białe. Za tę parkę trzeba zapłacić 35 zł.
35 zł.
Tylko 35 zł. Dziękuję bardzo. Jak cenić te pawiki?
Po 15 zł pawik.
Po 15 zł jak leci.
No i ten co wynalazł, no nie?
No, a ten jeszcze jak on się nazywa?
Botoszański.
Botoszański. Botoszański to jest samczyk, samiczka?
Samczyk.
Ile taki samczyk?
50 zł.
50 zł. Botoszański.
Tak.
On jest porciaty, fajny, taki gołąbek. Dobrze, dziękuję. Nie. O i teraz do tej samiczki potrzebujemy samczyka.
Bo się pierze.
Koroniarz sercaty. Ile taki?
Żółta samiczka 35 zł.
35 zł. Dziękuję bardzo. To zakonnicki srebrne to się mówi, tak?
Tak.
Ile taka, o proszę zobaczyć, jaki piękny.
Srebrny. To jest akurat samiczka.
O, ile taka samiczka do nabycia?
Znaczy za parkę 150.
Za parkę. Za parkę z takich srebrnych 150 zł.
150.
O, takich jest mało faktycznie. O, dziękuję bardzo. Mnichy południowo.
Niemieckie.
Niemiecki.
Mnichy południowo-niemieckie. Taka parka?
Parka 80 zł.
80. Mnichy południowo-niemieckie. Taka parka fajna. Fajnych gołąbków do nabycia tak samo u kolegi. Chcesz podać telefon do nich?
Nie, nie podaję tam.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
O. Mewki staroniemieckie. One są takie.
One inaczej są,
Staroniemieckie.
To takie są większe i w ogóle takie.
grubsze dzioby mają i dłuższe.
Grubsze.
I grubsze dzioby są.
Ale one, masz ich, nie masz w jednym kolorze ich, nie?
Nie.
Ile taka parka?
Za tych 80 zł parka.
To są niemieckie mewki, tak?
Mewki staroniemieckie.
Stara niemiecka, tak.
Staroniemieckie. Staroniemiecka rasa. O, pięknie.
I one mają, muszą mieć długi dziób, nie mają krótkiego dzióbka.
Nie no, no
One są grubszy dziób. One mają taki średni, nie?
średni dzióbek mają taki.
O.
Nie, no tak, bo to one są całkiem inaczej.
O, dziękuję ślicznie.
One inne wysyłki to
Ale to po dwie dychy te białogłówki jak lecą. A telefon będzie do nich?
Może być telefon do nich.
No to bardzo proszę telefon do tych białogłówek, bo jest ich 503
503 78 54 63.
78 54 63. O, odnośnie tych białogłówek. To po dwie dyszki, cztery dyszki para.
Tak by wychodziło.
A pocztowe po dychu, tak?
Nie, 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 nie. Te są droższe.
Pocztowe, białe po 20, po 20, to się przejęzyczyłem, a orliki wysokolotne?
Białe po 20. Też po 20.
Też po 20 zł.
To są dwie samiczki zostały.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Tygrys.
ryneczki średnie.
A, te są piękne.
Nie.
Na pewno cena też jest fajna.
No, z 250 dinary na pewno chyba.
Dziękuję, to na tyle z targu Bodzentyn. Dziękuję, do usłyszenia, do następnego targu.